Hejka kochani, z tej strony Bojlo, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Serdecznie witam moich subskrybentów, kochani. Dzisiaj <laughs> mamy trzeci dzień naszego challenge'u, także jeżeli możecie, zostawcie w komentarzu trzy zielone serduszka, a my przechodzimy do odcinka. Jak widzicie, jesteśmy sobie w domu <laughs> bogaczy w tym momencie. Oczywiście jest to odcinek z serii Miłe Historie. No i co? Bogacze, czyli wiecie, jakby biedaki, ale bogate. No, tak się akurat z-, złożyło. W każdym razie tak sobie pomyślałam, że a możemy sobie nagrać taki dzień z życia takiej wielodzietnej rodziny. No i co, pewnie będą się wszyscy powoli tutaj budzić. Więc może zróbmy jakieś śniadanko. Balbina jest dobrą kucharką, więc fajnie, no ma, ma ca-, całe, całe gotowanie, więc fajnie jakby im tutaj coś zrobiła do jedzenia, a może naleśniki, niech będą. Jak widzicie, e, Balbina zrezygnowała z pracy, poświęciła się życiu rodzinnemu, a mąż, e, dalej prowadzi, e, swoją firmę, ale także dalej jest, e, w, w karierze biznesowej. Także i jedno, i drugie. Czekajcie, gdzie oni się tak śmieją? <laughs> Czekajcie. A tam coś robią. Okej. Okej, trochę ich jest w ogóle tutaj w tym domu.
Roskipa.
Tak szczerze.
Ashi.
No dobra, tutaj mają jakieś zabaweczki.
Ooh.
Tro-, ich, trochę ich tutaj jest w tym domu. Także powiem wam, że to jest mega ciekawe doświadczenie, bo ja rzadko kiedy gram w ogóle, żeby było aż tyle ludzi.
Ooh, bachira
Także fajnie.
Muska, muska. Uchi. Badam, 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 badam.
Nie wiem, czy zdążą zjeść to śniadanko, tak szczerze.
Pinsako hoka huba!
Chyba, chyba nie zdążą.
Hoshalako ho! Velaka joka!
Ale to nic.
Yamoga!
Czekajcie, jak, jak to tam? Na jakim to jest etapie? Okej. Nie, no może zdążą jednak, może przesadzam. Dawno w ogóle mnie tutaj nie było. W sensie wy nie wiedzieliście, co tutaj się dzieje u naszych bohaterów. Damian jest już dorosłym facetem. Pracuje sobie w firmie prawniczej. Jakby dalej, nie? Bo on wcześniej już pracował. No ale jeszcze mieszka tutaj z matką.
Jeżeli chodzi o Darię, czyli o córkę Sławomira, no to ona jeszcze niedawno została stałą sympatią Szczepana. Szczepan w tym momencie jest też dorosłym facetem, także <laughs> wiecie, ona, można powiedzieć, już jest zwolniona z tego obowiązku i może sobie tam żyć tak jak chce, ale wydaje mi się, że ja ich i tak, i tak w przyszłości jakoś tam ze sobą zwiążę. Zresztą pożyjemy, zobaczymy. Dobra, te dzieci już idą do szkoły, nie zdążą nawet zjeść. No dobra, to nic, trudno. Aha, to z jakiejś randki. Ojeju. To pe- pewnie, pewnie Daria była na randce z tym. Z, ze Szczepanem, to może wtedy. Jak widzicie, w ogóle tutaj są dwie bramki. A dwie bramki są dlatego, że właśnie ona, jej marzeniem jest to, żeby zostać sportowcem, legendą sportu. Także myślę, że wiecie, trening czyni mistrza, nie? Więc też tak stwierdziłam, że a, niech ma ojca stać, to wiecie, on będzie w nią ładował hajs, żeby później mu oddała na stare lata. No dobra, czekajcie, a on jedzie do pracy?
Hmm.
Ej, no właśnie, chłopie, idź do pracy.
No, go roll solo.
Se gra w najlepsze.
Lida, Lida.
<laughs> O matko, jakie krzyki normalnie. Nie wiem, zdąży do tej pracy? Ciekawe, czekajcie. Czy już odjechali? No właśnie, tak myślałam. Ja pikole. Dobra, szybko, szybko, go, go, go. Idź do pracy. Dobra, a Balbina się tutaj weźmie za jakieś może porządki. Ja, ale tyle się jedzenia zmarnowało w tym momencie. No ale co, no posprzątamy to chyba od razu, no bo jak tego nie posprzątamy, to za chwilę będzie tutaj śmierdzieć i co wtedy? Ale wiecie co, ja nie wiem, czy ja, czy ja tutaj zatrudniałam tą pokojówkę. Muszę to sprawdzić, bo na taki dom to wiecie, lepiej, lepiej mieć po prostu kogoś do pomocy, jeżeli chodzi o to sprzątanie, nawet jeżeli Balbina nie, nie pracuje, nie? Mimo wszystko, to jest zbyt duży metraż, także za chwilę ogarniemy co i jak. Czekajcie, czy jej pieski mają jedzenie? Dobra, widzę, że tutaj miska pusta i tutaj pusta, więc pieski też musimy nakarmić.
Oh, Prim. Uh,
O, dobra, przyszła do nas pokojówka. Patrzcie się, widzicie? Chciałam po nią dzwonić. Właśnie nie pamiętałam, czy zamawiałam, czy nie.
A kurczę, mogłam zjeść te jedne naleśniczki, skoro ona chciała je zjeść. Ale to nic. Czekajcie, jak jest jej ten, ten jej poziom kulinariów? Gdzie to jest to? A, dwa. Potrzebuję, żeby osiągnąć entuzjazm, entuzjazm szczytowy, <laughs> że tak powiem. No dobra, a gdyby tak zadzwonić do jej przyjaciółki? Zobaczyć, co tam u niej słychać. Czy ona ma jakąś przyjaciółkę? Czemu mi się wydawało, że ona się z kimś przyjaźni? Ojej. To albo to się roz... Kto to jest? Ojeju. Nawet nie wiedziałam, że u niej jest tak krucho. Boże, biedne dziecko, matka się z nim nawet nie przyjaźni. A ten, patrzcie, jaki jej faworyzowany w ogóle, co to ma znaczyć? A ten Sławomir, on lubi te dzieci, czy tak średnio w ogóle? Do kogo by tu zadzwonić? A nawet zadzwońmy do niej, z nią miało taki dobry kontakt w miarę.
Ooh, Shabba Tobo. Huh?
Mm.
Oh. Shui. Uh-huh, Risha.
No on tak średnio za tymi dziećmi przepada.
Oh, Freminette. Fraby?
Tutaj po śmierci tych rodziców może być yy, wojna o dom, no bo co?
Father, Sinoma. Oh, Rabbit. Huh? Ah, in my, in my Freminette.
Rodzice, znaczy inaczej, Balbina z rodzic, yy, rodzicem jednych, Sławomir tylko Darii, no ale co, na upartego, jakby się uprzeć?
Ah. Ah, Chabadi. Crum love.
Daria może stwierdzić, no ale to był majątek mojego ojca, no.
Kraken. Hello.
Także spadać.
Reba Elu.
Ale patrzcie, to jest w ogóle mega ciekawe. Jeszcze im mało dzieci, no. Jeszcze im mało dzieci. Ona? Ona na razie nic nie ma o dzieciach, okej. Chociaż nie wiem, czy wcześniej zwróciliście uwagę, ale miała w pragnieniu mieć dziecko i w obawach mieć dziecko, także e, typowa kobieta, no po prostu nie dogodzisz. A dobra, niech ona sobie, z... chociaż czekajcie, jest dwunasta trzydzieści. No dobra, to tak za pół godzinki może by tak zrobiła obiad, ale wiecie co, niech ona się jakoś przebierze, bo mnie to tak drażni, że ona jest tak w bieliźnie chodzi sobie.
Sa. Boy. He la. He see la.
Okej. No dobra, zróbmy w takim razie jakiś obiad może.
Hmm. Mm. Mm.
Co by tutaj zrobić? A niech będzie indyk. A co? Zaszalejemy. Za chwilę ta cała banda wróci, nie? Znaczy, na pewno, na pewno ona teraz, no bo trzynasta godzina, ale on też, no właśnie, bo to też jest nastolatek przecież. Tak, tak. Dobra, idą z tej szkoły. A niech idą może pograć w piłkę. Niech się troszkę rozluźnią.
Katikalo.
Może graj z... Czekajcie. Albo tak. Niech sobie strzały porobią. Pokopią. Idzie z nią? Idzie. Spoko. Czekajcie, co ten pies robi? Na co on czeka? Dobra, nie wiem o co chodzi, no ale sobie tak stoi. Z niewiadomych przyczyn. Okej, no indyk jest gotowy, nie? Teoretycznie można podać. Chociaż, a czekajcie, a kiedy on wraca z pracy?
Cormutsi, Monofishalon.
No, o piętnastej.
Shafa Sabarbola.
Spoko.
Orca.
Aha, ta Daria sobie prze-, prze-, przeprowadziła tą koleżankę, a w sumie z nią w ogóle czasu nie spędza, no to życie.
<laughs>
Hm.
Club
Linko. Claflodge.
Snork.
Nor Klabu.
Dobra, teraz się zamienią.
Storky Shamdo.
No dobra, Balbina, możesz podawać ten obiadek. Wszyscy, wszyscy się za chwilę zlecą, żeby coś sobie zjeść. O, nawet ci, bo oni są już troszeczkę zmęczeni. O, czyżby jakieś szósteczki? O, czekajcie, za dwa dni będą... W sumie dzisiaj im można zrobić nawet urodziny. Ale jaja, super.
Ah.
Bo wiecie, osiemnasta, no to ja już nie będę czekać jakby tego następnego dnia. Wiecie o co chodzi, bo w sumie bardzo często tak robię, że wcześniej im robię urodziny, jakby o ten jeden dzień.
Hmm.
Nad czym ja się kiedyś zastanawiałam? Nad tym, jakie im dać te aspiracje. To jest waga, on jest bardzo uprzejmy, otwarty, schludny.
Tiga tiga.
Loshka!
A to jest co? Wodnik.
Tanichi.
No kurczę, czemu nie, nie idą na obiadek? No idźcie koło tej mamy, zjedzcie coś.
Yada.
Oyo.
Gdzie jest ten mężulek?
Nom nom.
Mężulku, doceń żonę, chodź tutaj, coś zjedzcie.
El Framity Chiba Razzle.
Jako porządna rodzina.
Yeah. Movita? Abasani aye Gustava. Vestido.
Oh?
Mazane
O,
Palipa chomeba.
Bagaya Dastu.
przytyło jej się.
Kasha.
Ojojojojoj, no trudno. Dobra, porozmawiajcie chociaż przy tym stole.
Lubata?
Oh, King.
Mahino Wazuka si nazo.
She. Ote.
Nuit, uh, Nuit Deem.
Titaba?
Tumbe?
I do
Hmm?
Pika
gosti
A oni jak tam?
tosesha.
Stalo.
Frogan.
O, ta już poszła spać od razu.
Kieta.
A ten? <laughs> O Boże, biedni, tak się wykończyli.
Waffle?
Dobra, a ten też wrócił z pracki.
Kini.
Razzle.
Borisha.
Okej.
Esuvajish?
Wow.
Um.
She Bokatufa!
She.
Yeah.
Ilava. Tan.
W ogóle, właśnie, ostatnio znalazł y, magiczną lampę, także mega fajnie.
Kodashunta fihonda tisisa. Ofkandamatuya legrenda.
Ha,
E patompa global.
Oczywiście, o co, co sobie zażyczył
E knombesi
Jabin Jabalati.
ym, Damian?
totestele.
Gosa.
No, zgadnijcie. Oczywiście, że bogactwo, bo <laughs> co by innego.
Hiya.
E patablada.
No buzini da ba higai so wuva.
Muli.
Uh-huh.
Zavati Jum.
Co by tu zrobić z tymi chłopami?
Detaba
Batan.
Oto jest tutaj pytanie, nie?
Mm, Zobolo.
Osabadabala.
Mm.
Chavshum.
Mm. Mm.
Nom nom.
Have falademia. Mosalave?
Bo teraz tak, czekajcie.
Plus
Tutaj jest,
Kasu. Hisa.
Family.
Damian ma
Avosela penomiri.
Hmm?
bogactwo, Błażej ma
Avo fosala.
So.
popularność.
Semanele si. Okavanda.
Taba.
Ele tobita.
Okej. Mhm. On się tutaj z matką, no, kumpluje, a ten nie.
Akota.
I może by zrobić tak,
Madu? Ai, basa deko shiba
Hmm. Mm-hmm.
że on poprzez to, że nie jest
Balakashiba.
anawasi.
taki kochany
Borisha.
Haba
i
Oh.
ti.
w ogóle jest taki odrzucony, to damy mu yy, na przykład pragnienie stworzenia rodziny, nie?
Sheshe. Ilava. Mm, Vosenib. Mm. Mm.
Bo brakuje mu tego i chciałby iść w tą
Sefwane dalapa. Ching.
Ha.
stronę, nie?
Sawadine.
Ote.
A na przykład ten, skoro ma tak wszystko fajnie i tak dalej,
What telefose?
Ha.
Nabwasebe.
Osabadabala.
mm, jemu dać na
Webe.
Hmm.
przykład,
Yet to wake Gaston.
no co, albo romans, albo przyjemność.
Mm.
Matsina washina wa
Albo romans, albo
Ah.
Nuit,
yeso
przyjemność.
Asa
uh, Nuit
puti.
tosesha.
Deem.
No
Kala Draven.
Dajmy mu przyjemność.
Sita.
Hmm?
Może.
Krazu. Mm-hmm.
Skoro ma taką wagę, to może oznaczać, że lubi jeść.
Issa. Issa Coca
Nie ma to po mamie. Czyli lubi
Afwate tele la moi.
Uh-huh.
robić
It's Javin
Frem.
przyjemną rzecz, jaką jest jedzenie.
Javalak
Sheila.
Tylko że po prostu
Is da.
Ilava.
e, w umiarze.
Voice pompa.
Frogan.
Tele.
No dobra, no to skoro tak, e, no to od razu ciach robimy...
Balakashina. Kini. Bonisha.
E, czekajcie, może chodźmy do salonu?
Oh, Zebra. Ote.
Dubai.
Tak, zróbmy to może w salonie, niech tutaj przyjdą.
Uh-huh. Krazu. Issa.
Wiecie, bez żadnych tortów, bez żadnych takich, może tak mi się wydaje. Eee, czekajcie.
Was it nene?
Jeszcze raz, muszę sobie przypomnieć.
Fuela sedao. Ele
Ten, rodzina, okej.
Tava. Frogan.
Dobra, idź tam i
Krenavle.
Iplib.
dorośnij, chłopie.
Mmm, Maloshovo.
Hmm.
Dobra, idzie tam, okej.
Oyo.
Waflish Ranhold. It's Cheatham.
Dobra, chodź tutaj. Ciach i damy sobie dorośnij.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No i co, wszyscy tutaj przyjdą? Czy tam, tam ci nie przyjdą? No bo tam ci śpią, no to co? Jak mają przyjść?
Ah!
No i czad.
Blana!
Oh, hello.
Okej, poszukiwanie przyjemności. Ojeju, co mnie kręci, co odrzuca? Hmm. Może dajmy sobie, że charyzmatyczny, niech ktoś go kręci taki charyzmatyczny, wiecie, jakaś fajna dziołszka, co umie zagadać. Um, I na przykład właśnie gotowanie. Niech go kręci, skoro tak <laughs> lubi jeść. No a odrzucać, co go może odrzucać? Może niech go odrzuca, um, nie wiem, dobrze sprząta, powiedzmy. Niech to będzie źle, bo może ma dość tyranii sprzątania w domu. <laughs> Na takiej zasadzie tak możemy zrobić. Okej. Dobra. Nie, nie robimy tak. I teraz ten typo. Czekajcie, muszę sobie go ustawić tutaj. Chodź tutaj, typo. Jak on ma? Łukasz. Łukasz, dobra.
Balungi!
Co to kurczę ma tutaj być?
Web?
A, myślałam, że to jakaś kłótnia normalnie. No patrzcie się, widzicie? I nikt na niego nie zwraca uwagi. Wszyscy poleźli. Nie, nie mówcie mi, że on będzie tak sam dorastał tutaj. Nikt ten? O dobra, chyba jednak ktoś się zainteresował nim.
Uh-huh.
Dek dek.
Uh-huh.
<laughs> Jaki przestraszony.
Ooh, Kan.
Dobra, to co mówiłam, rodzinka, nie? Ojej, czekajcie. Dobra, za chwilę to <laughs> zmienię. No to co? Może właśnie dla odmiany dajmy, że ktoś jest taką, wiecie, umie zadbać o takie ognisko domowe, nie? Czyli właśnie możemy dać, że um, dobrze gotuje, nie? Czyli w sumie tak, tak jak, to czekajcie, muszę tak na razie dać. I dobrze sprząta, nie? Możemy tak zrobić, że dobrze gotuje, dobrze sprząta. Tego mu, mu może brakuje u kobiety. Nie mówię tutaj, że kobieta jest tylko od tego, nie, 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 totalnie mi tutaj nie o to chodzi, tylko że on jakby to na przykład utoż, utożsamia, nie, że, że takie ognisko domowe, że jakaś kobieta po prostu będzie potrafiła o to zadbać. No i co, rodzina, okej. No i super. No wiadomo, to ubrania im zmienię, muszą iść po prostu do tego, do mm, sklepu. No ale wiecie, co mi się wydaje, że to jest już najwyższy czas, żeby Damian tak samo po prostu stąd wyjechał. No ileż można też siedzieć yy, yy, u rodziny na, yy, wiecie, no na garnuszku, nie? On też jest już dorosłym facetem, zarabia. No i albo się wprowadzi do mm, Liliany, z którą jest jakoś tam w parze, albo... Yy, o, przepraszam, oni się ani razu nie widzieli? Ojeny, to oni się nie widzieli od czasu, kiedy zostali tymi dorosłymi. Ja cię kręcę. No to musimy ich jakoś tam, wiecie, zaaranżować spotkanie. W każdym razie myślę, że jest na tyle dojrzałym simem, że może sam rozpocząć swoje życie. E, czekajcie, dobra, niech ten ojciec na chwilę stąd zejdzie. Znaczy no, dla niego ojczym. A on tutaj sobie wejdzie na tego i poszuka sobie domu dla siebie. Ej, wiecie co? Najgorzej, że te dzieci w ogóle nie odrobiły dzisiaj zadań. Więc nie wiem, kiedy to zrobią. E, może jak się <laughs> wyśpią, to wstaną rano i zrobią. Poszukaj domu dla siebie. Idzie ten chłop? Idź. No kurde. Czekajcie, gdzie są wszyscy? Dobra, oni śpią. Okej, a ci? <laughs> Jeny, wszyscy poszli spać. Dobra. Dobra, ej, dziewczyno, a ty też zajmij się swoim mężem. Trochę po całym dniu. Kurczę, ona też jest taka otyła. O, ale on już ma super sylwetkę na przykład. Ym... No nie no. Nikogo ze sobą nie bierzemy. Jedziesz tylko ty, Damian. W końcu. Możesz zacząć swoje życie.
No i co? Okej, ale to słodkie, ja tam go pożegnać. <laughs> Popatrzcie, jak wszyscy lecą. <laughs> Nie. No, coś się kończy, coś się zaczyna. Jednego członka będzie mniej w domu. No dobra, no Damian zaczyna typowo nową drogę swojego życia. Tak naprawdę. Także fajnie. Widzicie, kochani, to był tylko jeden dzień, a jaki... Yy, a ile się w nim działo, nie? Także coś niesamowitego. Ja myślę sobie, że na dzisiaj sobie <laughs> zakończymy ten odcinek. Wiecie <clears throat> mniej więcej co słychać u tej rodzinki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną. Zapraszam oczywiście Was do zostawiania komentarzy, do subskrypcji tego kanału, śledzenia, co tutaj się nowego dzieje. No i co? Miłego dnia, miłego wieczorku. Cześć!